Cześć wszystkim, witam was na moim kanale. W dzisiejszym odcinku pokażę wam ubielony kurnik oraz pokażę wam, jak przebiegają lęgi u gołębi. Tutaj, jak widać, jeszcze ubieliłem pierwszą tutaj stronę gołębnika. Nie wiem, czy dobrze, jednak tutaj słabo wygląda ta ściana. Po ubieleniu wygląda to lepiej, ale zobaczymy, jak to się sprawdzi, bo wiadomo, deszcz. No to zobaczymy, jak to będzie potem wyglądało. Kury już nawet na grzędach siedzą. Kurnik wygląda tak. Bieliłem pierwszy raz w życiu. Może nie jest jakoś tam perfekcyjnie zrobione, bo są pewnie tam na przykład tam niedociągnięcia czy na suficie. Ale zrobiłem tak, jak potrafię. Starałem się, no ale wyszło jak wyszło. No. Nie jest źle, ale wiadomo, mogłoby być zawsze lepiej. Jeszcze jajko wezmę i... Najgorzej się sufit maluje, sufit ciężko. Tu mam też tak pozastawiane, bo kury mi się zaczęły... Tam na dole mam trociny do gołębi, mi się zaczęły w tych trocinach nieść. Niestety. No ale muszę je odzwyczaić. Już praktycznie odzwyczaiłem, bo już jak widzicie, jajko było w gniazdach. Tutaj od razu mówię, nie sprzątałem, jest syf, bałagan. Ale są młode, jajek jest dużo i nie chcę płoszyć. Poczekam tak tydzień, może dwa. Wtedy już będę miał same młode w gołębniku. I wtedy posprzątam gołębnik. Jednak stwierdziłem, że raczej bielić gołębnika na razie nie będę. Dlatego, że nie wiem, czy wapno mi nie zaszkodzi na młode i czy one mi się nie otrują od tego wapna, no bo wapno, no powiem wam, jak nawet rozrabiałem te wapno z wodą, to strasznie gryzie, tak? No i nie wiem, żeby tutaj mi się tragedia może nie stała, to poczekam chyba do... No trudno, wiadomo, że to długo, ale muszę poczekać chyba do zakończenia lęgów. I dopiero wtedy, no zobaczę, no jeszcze. Dobra, no to tak. Jak mówiłem na tamtym filmiku, chciałem, żeby ta para bocianów zniosła mi jajka, dlatego że chciałem przełożyć pod nie mewki. I tak się też stało. Zniosły jajka i przełożyłem pod nie. Teraz tak, żeby wam tutaj nie pomylić się. Od tych mewek, od tej żółtej samicy i samca na wolierze jest. Są jajka pod tamto, u tamtej pary. Tamta para nie niosła jajek, jak już mówiłem. Podłożyłem sztuczne pod nie jajka. No i usiadły na nich, dlatego znów dałem tych mewek jajka tam, a sztuczne na razie siedzą na nich. No bo nie chcę, żeby od razu mi zaraz te zniosły jajka mewki, dlatego na razie niech siedzą na tych sztucznych. Ale inne pary też mają tak poprzekładane. Teraz tak, od tej pary za deską, czyli od samicy Tej czerwonej z pasami i czerwonym samcem. Jajka są podłożone pod Budapeszta i tą samicę. No to para jest taka. To tak są podłożone jajka. I jeszcze po tej parze właśnie, po tej żółtej samicy i po czerwonym samcu jajka są położone właśnie pod tą parę bocianów. No dobra. Tutaj mam winery młode. Może wyciągnę miskę, to będzie lepiej pokazać. O, zafajdane wszystko. Hu, hu, hu. Tu są winerki już zaobrączkowane. Praktycznie identyczne. Blauwindry miały być podłożone, pewnie już mówiłem, ale nie udało się przełożyć, dlatego że blauwindry były za małe, a winery były już duże. No nie przełożyłem, ale blauwindry są i póki co ładnie karmią młode, no ale zobaczymy. Tutaj pokażę blauwindrę. Ho, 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 ho. O, aż się obrócił. Tutaj ładnie są też dwa młode, ale są też ładnie nakarmione. Otfelek, no pewnie się już nie doczekam, nie ma nadal jajek. Teraz tak, po kolei. Tu na dole jest para krymków, to one jeszcze nawet bez miski polskich, to jest po tej samicy i po tym samcu czerwonym. Jajka, no będą się teraz kluły, no na dniach, może nawet jutro. Tutaj pod tymi krymkami już są młode, dzisiaj się wykluły. O, są dwa świeżo wyklute. Po srebrniakach jajka na razie. Tutaj, tu są te srebrniaki, co karmią mnie murzyny. Ten rośnie bardzo ładnie, taki duży, naprawdę bardzo jest duży, no i tego karmią. I patrzcie, to jest taki dziwny z tym ogonem, bo niby cały jest taki, no, takie ciemne ma pióra, ale są tutaj dwa ma takie jaśniejsze. Nie są białe, ale są ciemne, ale są już jaśniejsze od tych pozostałych, nie wiem. A tu niestety, nie wiem, nie karmią, nie przestały mi karmić. Wczoraj zauważyłem, że już słabo jest nakarmiony ten srebrniak. On jest mniejszy. No i już dzisiaj go podkarmiałem. Właśnie niedawno, chyba z pół godziny temu. No już trochę tutaj napchałem tego jedzenia, ale jeszcze dzisiaj spróbuję trochę. Ale takie na długich dziobach srebrniaki to się karmi bardzo dobrze. Bo takie na krótkich dziobach jak mewki to już ciężko, bo to zabierają, ale on to nie stwarzał żadnych problemów. Jak mu tam otwierałem dziób, to spokojnie pozwalał sobie to jedzenie dać. No to ja mówię, tutaj są jajka pod tą parą. Dwa, no to o, wiadomo, to nie są ich, bo są przełożone. Tu też są dwa jajka. Tu u srebrniaków perłowych, o, samiczka, klują się jajka, już są nakute. A i tu u widynów, o, niech wyjdą, są już dwa młode. Jeden wykluł się wczoraj, a drugi wykluł się dzisiaj w nocy.
Też są dwa maluszki. Tutaj są na jajkach od mewków, jak już mówiłem. Tu są też jajka od mewków u bocianów. Tu jest bocian. Takie łapcie ogólnie dużo. Taki bociek. Co tu jeszcze? No chyba z młodych to już chyba wszystko pokazałem. Jeszcze byśmy sobie je nakarmili. Nie, wszystko tak podkładałem, tylko one wyszły na wolierę, a chciałem je właśnie w gołębniku nakarmić. Spróbujemy tutaj. Już. O, będą wchodzić powoli to. Ten cały czas niestety oddzielony. No już szkoda mi tutaj, że on tu siedzi. Nie wiem, może jeszcze do niego jakąś samicę załatwię, no bo szkoda mi go tutaj. A się stroszy, jak do niego się podejdzie, jak... No już dzisiaj pogoda zdecydowanie lepsza jak tydzień temu, jak nagrywałem, bo już bez wiatru. Jak teraz się wszystko powykluwa, to już trochę młodych będzie. No już trochę ich jest, ja mówię, tutaj u winerów, no tutaj w sumie gdzie pokazywałem. U mewków to w tych najwcześniej będą się kluły u Budapesztów, mewki. Po tej parze tutaj za deską właśnie. To będą się kluły najwcześniej, chyba teraz w tygodniu jakoś. Znaczy teraz mamy w sumie sobotę, więc w tym tygodniu co teraz będzie. A tak te mewki inne to będą się tak kluły pod koniec tygodnia, a może początek też następnego. Ale mi się wydaje, że koniec tego tygodnia co teraz będzie. Jeszcze pokażę może na wolierze. Tu felki. No nie wiem, czy to... Nie, zobaczymy, czy to jego wina, czy jej. No nie chcą mi tych jajek znieść skubańce, no. Zobaczymy. To jest srebrniak. A tu jest ten mewek, ten żółty tutaj. To jest od tej samicy, co się wchodzi, jak pokazywałem pierwsze te mewki, to ona tam siedziała na tych sztucznych jajkach całych, to od tej samicy.
I ten felek też niby gruka, ale na wszystko gruka oprócz na tą samicę, a są w parze, bo siedzą razem w półce, ale może też to być jej wina, no. No szkoda, no zobaczę. Najwyżej jak ona nie będzie niosła z nim jajek, dam ją jeszcze do jakiegoś samca innego. Jeśli z tym drugim nie zniesie samcem, no to będzie to oznaczało, że to jej wina i ewentualnie wymienię mu tą samicę. No bo nic innego nie będę mógł zrobić. No dobra, to chyba było na tyle. Już filmik trwa 9,5 minuty. Nie będę was tu już zanudzał. Jeśli wam się podobało, no to subskrybujcie, lajkujcie. No i cześć.